Siemano, z tej strony Kuba, to jest kolejny odcinek z gry Portal dwa. I dzisiaj jest Ziemnior, gramy kopa z nim.
A. Siema, siema.
No, przed chwilą graliśmy prolog, więc wam nie pokazaliśmy prologu, bo przed chwilą, wiesz, Ziemnior, wiesz, ten głos modulacji miał, wiesz, dlatego, nie, sorki, że tego nie nagramy, ale wiecie, o co chodzi.
No wiadomo. O, tu widać, ile mamy kroków. Widzisz?
Tak, tak, tak. No, budowanie zespołu, bo to przed chwilą był prolog, więc wiesz, no. Tak?
Tak.
Więc prolog to już znacie. Ja mam... Ja będę miał tego H G... Co to było? C N? Czy ten? H G? A ty miałeś jeża. Coś takiego.
Hmm. Tak.
No. No. Więc to jest pierwszy poziom. Prologu raczej nie pokażę, bo to wiemy, to jest taki filmik, więc, więc w tym będzie... Zobaczymy, co będzie.
Hello again. This testing course was originally created for humans.
Chodź.
It emphasizes teamwork. Unlike us, humans need to be taught teamwork.
Okej, wiesz co? Weź ten przycisk, ten, o ten, ja wchodzę do środka. Dobra, i ja ci otworzę.
Dobra.
Mhm. Tap. Dobra, yy, nie, nie ta strona. Dobra, czekaj, idź yy, prosto, tam prosto, tam, lewo. A nie, to jest zamknięte, dobra, to wiesz co? Przytrzymaj ten przycisk. A ja, poczekaj, przyjść na idę na ten przycisk. No, czekaj. Chwila, chwila. No.
O, i teraz ja. Okej, okej.
Tak, tak, jest otwarte. No, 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 no.
Blue receives five science collaboration points.
I co teraz?
Yy, ja teraz muszę wejść. Musisz otworzyć przejście.
No i jak?
O cholera.
<laughs>
Mam przejście otworzone. A, portale! Zapomniałem.
Otwórz, otwórz mi.
Tak, otwarte. Tap. Czek.
Ej.
Ja jestem, ja jestem, yy, o gdzieś, o ten, nie ten przycisk, nie ten. O, dobra, jesteś. I... Ja ustawię gdzieś portal. Dobra, otwórz.
A, portale, no tak. Dobra, idź tam. Okej, i teraz tu masz otwarte.
Dobra, mam portal.
Dobra, i teraz y, strzel, strzel tutaj, tutaj.
Gdzie? Ja mam czerwony. Ja już rzuciłem portal.
Chodź tu i niebieski gdzieś tutaj.
Masz, masz, masz portal.
I niebieski gdzie?
Ma...
Aha, okej.
Masz czerwony portal. No, wejdź.
Dobra, dobra.
I tam masz przycisk.
No i ty chodź też.
Ale ja nie wejdę.
A nie, no tak, masz rację.
Poczekaj, muszę zrobić tak. Otworzę ci przejście, otworzę ci przejście i, i, i tu rzucasz portal, i tu rzucasz portal, i muszę tam wejść.
I musisz mi od... No, no właśnie, otwórz mi. Tak, tak.
Jeszcze raz i niebieski.
I chodź do, chodź do tego swojego, chodź do swojego. Przejdź przez swojego portala.
Dobra.
I teraz patrz, i teraz tutaj. A, i idziemy.
Okej, dzięki.
I się udało.
Mamy.
Excellent. Although great science is always the result of collaboration, keep in mind that, like Albert
To jest proste wyzwanie.
No.
Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you.
I fajny ten koop, nie?
Sam?
Fajny ten koop, nie?
No to jest zajebiaszczy. Możemy kiedyś z kim jeszcze z jednym pograć może.
Ale to jest chyba tylko na dwie osoby.
No. Znaczy nie wiem, czy kopa to już wam pokażemy chyba, bo czy...
You know, in some human sports, the winner is the one who scores the fewest possible points.
Znaczy to jest kopa, tylko że prolog był, ale ominęliśmy.
I just thought you might find that interesting.
No dobra, nic się nie stało.
Most winners do. Blue receives five science collaboration points.
A, dobra. Zginąłem.
There you are, reassembled again.
Co ty, co ty zrobiłeś? <laughs> Weź mi otwórz, tutaj naciśnij ten przycisk.
A, mam portal już twój.
Ten przycisk. Musisz nacisnąć tam ten przycisk, wrócić tam.
A, dobra. Wiem, dobra, dobra.
No dobra. I teraz ja tu gdzieś muszę chyba portal wrzucić.
Chodź. Tap.
Tu muszę chyba portal.
Tak.
Otwórz mi jeszcze raz. A, a nie, to otwórz mi. I teraz, i teraz ty...
Rzuciłem.
Yy, czekaj, wiesz co?
No, dobra.
Hmm, to nie będzie tak takie łatwe.
Mów.
Hmm.
Czekaj chwilę. Ja bym rzucił ten portal.
Nie wiem jak to...
I plus do tego ten portal.
No bo ty powinieneś właśnie jakoś przejść. Aha, tylko że wtedy... Weź mi otwórz i ja zobaczę, co jest tam dalej, bo tu dalej po... Tak? Tak, musimy być we dwoje.
Portal ci rzuciłem chyba. Nie wiem gdzie, ale...
Chwila, chwila.
Masz niebieski, dobra. Wejdź, wejdź. Yy, dobrze.
No nie wiem za bardzo, co zrobić.
Okej. No.
Co? Oj, sorry, sorry.
Dobra. Yy, rzuć gdzieś portal, gdzieś coś.
No tu jest przejście takie, żeby iść dalej, tylko ja nie wiem.
Tak, ale ja też muszę przejść.
No właśnie wiem. Właśnie nie wiem, jak to rozwiązać.
Mam pomysł. Czekaj, mam pomysł. Tu jest pomarańcz żółte. Ja mam czerwone i...
Ej! <laughs>
To ja rzuciłem. I spróbuj przez mój portal przejść. Spróbuj przez portal przejść. No, spróbuj.
Weź mi otwórz teraz, otwórz mi.
No, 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 dobra.
Ej, mam pomysł. Yy, chwila, chwila. Otwórz, nie, dobra, już wiem, co zrobić. Yy, weź wyłącz ten... A nie. Eee.
Co?
A wiem, dobra, dobra. Yy, przejdź przez ten portal swój, przez swój. Już wiem.
Właśnie idę.
Tak?
I teraz usuń ten swój portal, gdzieś strzelając tam w tamtą ścianę, tamtą, o. Czerwonym. A nie, czekaj, i teraz ja muszę... O, i teraz idziemy, no i zobacz.
O, ładnie.
No.
No i bardzo dobrze. Chodź. Co teraz będzie?
I co tutaj się robi? Jakieś to dziwne trochę.
Mhm.
O co tu chodzi?
A, dobra. Ten trójkąt X, potem kółko małe i księżyc. To w to tym.
O?
To tak, to. Szybko naciskaj może w momencie.
Nic nie rozumiem.
I jeszcze taki jeden był, taki księżyc. Portale.
Ale skąd wziąć?
Portale trzeba otworzyć. Dobra. A, wiem, dobra. Muszę yy, podejść tam na górę. I na ten przycisk wciskujemy. No, wciskaj.
Aha! Okej, chwila. Czyli teraz tak. Czekaj, czekaj.
Na trzy, cztery.
Nie, takie masz, o, widzisz?
No wiem. Wiem.
Dobra. I wracamy teraz.
Okej.
I teraz idziemy do tych.
I szybko na dół, szybko na dół. I wciskaj, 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 wciskaj.
Szybko.
Dobra, jest.
Dobra.
Co to jest? Piłeczka.
Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing all of the work.
No wiadomo kto! <laughs>
Jestem w miejscu. Zajebiaszczy.
No. Peabody.
These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual respect are not employed at all times.
Mogą grozić śmiercią.
Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's performance so far.
A, bo to się odbija, to wiem. Ała! Ej, wiesz co? Wejdź z tym podejdź.
O.
Ała! Nie pal mnie tak. Chwila. Masz taki portal. O, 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 o!
Co, co to jest to?
Patrz, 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 co ci zrobię, patrz. Patrz.
A.
Wiesz?
Okej. Ale jak to zrobić dalej?
Yy... Teraz co dalej?
A, patrz, patrz!
Portal musisz dorzucić jeszcze.
Patrz!
A, chwila, muszę przesunąć, muszę przesunąć. Będzie okej.
No, i jest. No i ładnie, ładnie to zrobiliśmy, nie powiem.
Teraz dobrze. Piąteczka jeszcze, tak. Yy...
Dobra, dobra, chodź.
Dobra, czekaj.
Trzy, cztery.
Dwa. Y.
<laughs> Piąteczka.
<laughs> Dobre. Polecam w tą grę tą zagrać, Portal dwa. Polecam w tą grę zagrać.
No wiadomo.
O nie, wieżyczka, będzie do nas strzelać. No nie, walka z wieżyczką. Wiesz co? Uważaj, wieżyczka.
Oż ty, dostałem.
Trzeba w portale strzelić, słuchaj. Idź tam na górę, idź tam na górę, tutaj, no, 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 skacz.
No właśnie. Tu?
No.
E. <laughs>
<laughs> Co to było? A, a, wiem, dobra, o co chodzi.
Brawo. A, no właśnie.
Przycisk. A, skrzynia, faktycznie. No, gdzieś. No, o, miałeś. Pa, chłopie, miałem tu.
Ej, ale gdzie jest? Tu nie ma ściany żadnej, żeby to odbić.
Jest. A, bo wiem co ci. A, jest, jest. Dobra, jest.
Aha, ej.
Jest, jest.
No tylko, że tam trzeba jeszcze coś dodać.
Nie no, strzela mi do mnie, więc nie wiem co.
Co ty wyprawiasz?
A, trzeba ich spalić!
What are you doing? You're
A, okej.
They're one of us. I'm kidding. Destroying them is part of the test. They are no more important to you than you are to me.
A, bo tego droida trzeba było spalić, to wiem.
Ej, no.
To droid był.
A co to jest to?
A, trzeba ten wrzucić do skrzyni na górę. Poczekaj.
Jak wrzucić?
To poczekaj. Yy... Weź mi taki raz roby yy, znowu.
Nie, bo...
A, wiem, dobra, idź tam na górę. Yy, idź do tego miejsca. Połóż droida tam na tym czerwonym przycisku. Yy, nie ten, ja ci, ci pokażę. O tu, no. Tutaj, no, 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 rzuć go. Rzuć. Albo ty podejdź. Albo nie, wejdź tam, wejdź tam. No, no, no. Teraz tak, żeby podnieść do góry. O cholera. A, wiem, czekaj. Wiem, czekaj, czekaj. Wiem, czekaj, czekaj, czekaj. Stój tam, stój tam, stój tam. Stój.
No stoję.
Aha, to jest reset skrzyni.
Nie, nie można zrobić dwóch.
Okej, jest.
No jeden jest na razie, więc jakoś nie wiem, jak to zrobić.
Portalem.
A, port... Nie, patrz, patrz! Już wiem! Zobacz. Oj, czekaj, eja! Czekaj.
Skocz. No, no.
Nie, już... Aha, jednak nie. Jednak nie wiem. <laughs>
No, co chciałeś?
No właśnie, no bo tu jakby tu była ściana, no to by było łatwe.
Właśnie, to mi właśnie chodziło, że to, to coś się odbije, no.
No.
Aha.
Co?
Chwila. Patrz. Pyk. Pyk. Coś w tym stylu było.
Co się stało?
A, bo widzisz, tak portal kieruje tym jest. Fuck. Chwila.
I teraz, teraz, teraz y, ten.
Musisz to... O, dobra, jeszcze tam niebieskie tam masz drugie. Musisz się z tym odbić. No.
No.
No. Oj, chyba. O, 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 czekaj. Rzuci, musisz dorzucić jeszcze portal jaki jeden. Jeden. Drugi.
No ale oprócz tego jeszcze to musi pójść.
Wiem.
O to. Ała!
Sorry, a, dobra. Przepraszam.
Kurczę, no nie wiem.
Przepraszam, pokazywałem.
Pokaż na chwilę mi to, pokaż to.
Chwila, moment.
Chwila, i teraz nic nie rób na chwilę, dobra.
Daj mi sygnał.
A jak ty to... Jak ty to wtedy tak odbiłeś?
Trzeba otrzymać te przyciski, e, wiesz, w tym portalu, tak, że...
Jakie przyciski?
No jak e, się odbijają te rasery. E, no, pamiętam te przyciski.
I co teraz? <laughs>
Dobrze.
No.
A, o to chodziło, dobra.
Widzisz, widzisz? <laughs> Aha, tylko że teraz jeszcze oprócz tego...
Aha. Dobra, dobra.
It would compromise the test to divulge individual scores.
A nie, dobra, nie, myślałem, że... ale nie trzeba.
However, I can tell you that at least one of you is doing very, very well. Please continue into the next test chamber.
Ale fajne to jest. Nie?
No super to jest.
Cały czas, cały czas byśmy to robili, nie? Tę misję.
<laughs>
Dobra, co teraz?
I don't know what you think you are doing, but I don't like it. I want you to stop.
Rób, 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 rób.
The two of you have forged an excellent partnership, with one of you handling the cerebral challenges, and the other ready to ponderously waddle into action should the test suddenly become an eating contest.
Co? Dobra, chodź. A, wygrałem. <laughs> Dobra, wygrałem.
<laughs>
Dobra, trzeba się skupić. Okej, kolejne przejście jest takie, dobra.
Dobra, o co tutaj chodzi? Trzeba zobaczyć. Oż ty.
Okej.
O, to jest...
To, to będzie ciężkie.
To jest niezłe.
Będzie ciężkie chyba. Chwila.
To będzie ciężkie. Nie, bo tam nie ma ściany, wiesz?
Jest! Mam. Mam. Mam.
Co masz?
Ścianę. No, zejdź z tym na dół.
Aha, tak. A, i teraz muszę cię obniżyć. I wchodź, wchodź na to.
No. No. Gdzie teraz?
No tylko nie... Tylko nie wiem, jak cię obniżyć jeszcze bardziej.
Czekaj, czekaj. O, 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 dobra. No, do dół, dół. Oj, chyba nie wyjdzie. Cofnij się. Nie wyjdzie. Yy, do góry ciągle. No, cały czas.
No wyżej już się nie da. A, we, a idź w prawo, znaczy w lewo swoje.
No.
Nie, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Tu idź, tu!
A!
I teraz spróbuj z tym, czekaj.
No.
Aha. I teraz zejdź, i teraz zejdź z tego. O! I teraz zeskocz na dół.
A, o no, faktycznie, to mogę zejść.
Blue just taught Orange a valuable lesson in trust.
O, o. Sorry! Sorry! Ale już wiem, jak to zrobić, już wiem, jak to zrobić.
For that, Blue receives fourteen science
Chodź.
Ale żeś mi przypierdzielił.
collaboration points.
Chodź tu i zrób jeszcze raz tak, żeby tam się... Już wiem, jak to zrobić. Nie, zrób jeszcze raz te portale i tam się przenieś.
To rzucę ci, rzucę ci portal.
No, właśnie.
Rzucę ci portal. No, wchodź na nie.
I idź tam. Nie, ty idź, ty idź.
Dobra, to tak. To ja wezmę to skrzynię. To ja wchodzę. Dobra.
No i teraz patrz. Teraz idź dalej, idź dalej. Dalej, dalej do samego końca, do samego końca.
Dobra, mhm.
Dalej, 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 dobra.
Już.
Teraz zeskocz, zeskocz teraz. I teraz czekaj, teraz... Yy, uwaga, yy, teraz ja na dół to muszę dać. O! No nie, no znowu!
No, Orange isn't a human.
A, bo to było...
The lesson on trust only needs to be taught once.
No bo stoisz pod kostką, no.
Blue is penalized one science collaboration point.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Musi, musi być taki idealnie.
No.
No. A, bo żeby byłby bez żółtego. No.
Poczekaj, muszę tam przejść, dobra.
Dobra. Teraz i teraz, o, stój tu właśnie, właśnie.
Już. Już.
Teraz wejdź na to.
Nie, czekaj, bo to zabiję.
No, mówię ci!
A, dobra. Okej. Już.
No.
Mam.
Teraz musisz wrócić. Czekaj. Teraz wejdź na, na biało, na to.
Jestem. Okej.
Teraz idź.
Otwieraj. Dobra.
Teraz...
Dobra.
Yy, o, o. Teraz musisz portal postawić. Odłóż kostkę. Postaw portal na podłodze swojej, na podłodze swojej. Tylko uważaj, żebyś nie wpadł w niego, więc cofnij się na czarny. Cofnij się! A, w sumie, w sumie, w sumie racja.
No w sumie raz.
<laughs> I teraz chodź, musimy tu iść.
Dobrze, jakoś wykon- wykombinowałem.
Teraz to musimy tutaj zrobić jakoś.
A, wiem. Rzucę portal. Yy, chwila. Żeby... Yy... Pa. To, ła. Daj mi to. Daj mi to. Dawaj to, bo zrobisz jeszcze krzywdę. No. No, nie bij mnie, bo ja zginę. Co ty robisz? Co chcesz zrobić?
<laughs> Dobra, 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 już robimy, no. Już koniec zabawy, no.
Daj mi, daj, dawaj kostkę, bo zrobisz jeszcze krzywdę. O, proszę bardzo.
While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science collaboration points, the truth is every aspect of your performance will be
Dobra.
Nie tą stronę.
reflected in your final score. For instance, Orange, you just lost two opportunity advisement points.
Chodź tu. Ej, chodź na niebieski. Już, do środka.
A, wypuśćcie mnie!
Nie wypuścicie.
<laughs>
Dobra, mamy to zadanie. Ty jesteś...
O co tu chodzi?
Peabody jest, a ty jesteś Atlas. Ale to fajna ta kooperacja.
No super to jest.
To reiterate, this is not a competition.
To jest... To nie jest konkurs.
Still, if it were, Orange would be winning. It's not, though.
A. To jest tak, że nie, nie kostka, bo od razu ginie, więc mam lepszy pomysł. Aha, to znika kostka, rozumiem. No, o, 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 dobra. Yy...
Aha, bo jeden musi tym sterować.
Ja będę sterował, daj.
Nie. Idź tam, idź tam.
Okej. Trzymaj. Trzymaj.
Tylko przeskocz przez to. O, właśnie.
Trzymaj. O, dobra, teraz, teraz tutaj.
Dobra.
Traserem. Tu, tu, nie, nie, tu, tu, tu.
Aha, okej. Tylko będziesz musiał przeskoczyć.
No nie, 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 bo ginę. Ginę. Zapomniałem po portalach. Już, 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 już.
I teraz będzie trzeba to załatwić jakoś.
I to szybko, bo zginę zaraz.
Tak, a wiem już, wiem, jak będziesz spadał, okej.
No, już, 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 już.
Teraz to, i teraz tu, no.
Dobra, idę.
No, i ładnie.
Jestem. Teraz tak, muszę ci do portala dorzucić.
E, co?
Skocz przez portal, skocz przez... Chodź, skocz przez mój portal.
Jaki portal?
Weź co? Yy, poczekaj, ja ci udostępnię. Yy, chwila. Chwila, chwila.
O co ci chodzi?
Chwila, chwila. Tu mam wyjście, z porządku. Yy, okej. Okay.
Brawo, brawo.
Ja wiem, co trzeba, trzeba zrobić tak.
Naprawdę.
Musimy wszyscy raz musimy tam wejść.
A wiem, co trzeba zrobić. Dobra, i teraz jeszcze raz.
Dobra, dobra, to już steruj, jeszcze raz.
Jeszcze raz trzeba to samo i później ty mi tam postawisz portal, okej.
Aha. Aha!
No wstawaj i rób to samo na razie, na razie, tylko uwaga, uwaga. No stawiaj ten portal!
Yy. Stworzyłem. No, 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 no. Jestem.
Dobra, i teraz do góry musisz jechać.
Czekaj. Czekaj. Już! Dobra, już. Nie, bo to się otwiera winda, dobra. Okej, dawaj. Już.
Dobra, i teraz czekaj, teraz trzeba pomyśleć.
Hmm.
Teraz, y, teraz wiem, teraz jedna strzel tu, jedna, jedna, jeden portal strzel tam.
Gdzie? Tu?
Tu.
No, mam.
A drugi, a, a drugi tam.
Ok, drugi tam, powiadasz. Yy, czekaj.
Tam, o.
Wiem. Masz.
No, tylko teraz muszę tam jakoś... Aha, no ale to przejdę tak po prostu.
No dobra, to musisz do, do, do góry, to do góry całe.
A, tylko że to ktoś...
No, i już masz łatwiej.
No i widzisz?
Już masz łatwiej.
Udało się.
No i git. Właśnie tam.
Perhaps I should have specified. Teamwork is a concept in which two or more people work together, usually with a goal of not failing horribly.
Czekaj chwilę.
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab. This next test is so outside the box, I can't, I mean, won't even tell you what you were looking for.
O, o.
O cholera.
You will know it when you find it.
Yy, posuń się. Idź dalej, idź prosto, idź prosto.
For that, Blue is penalized fifty science collaboration points.
Nie!
Idź prosto.
That's another fifty point penalty. Keep it up and you will lose five hundred points.
Straciłeś. Hej, idź, idź dalej, idź dalej, idź dalej.
Chwila, chwila. Trzeba ją wkurzyć.
five thousand point penalty. Are you happy now?
Trzeba ją wkurzyć.
Zadowolony. <laughs> Idź.
Trzeba ją wkurzyć.
You should see yourselves right now. I'm done.
Co ty zrobiłeś?
Dobra, idź. Idź.
Czekaj, czekaj, trzeba ją wkurzyć.
Nie da się otworzyć. Idź prosto, idź prosto, idź prosto.
Ale chcę ją wkurzyć. A nie, ona już nie mówi nic, no dobra.
Ja pierdzielę. Idź prosto.
No i co, tu nic nie ma.
Jest jakieś przejście, patrz. Yy, chwila. Chwila, chwila, chwila. Tu nie zrobię portala. W porządku, okej. Yy. A, dobra, wiem. Trzeba coś zrobić, coś takiego. A, dobra, mam. Chodź tam. Chodź do mnie.
Właśnie.
Jest disk. Tu jest przejście, dobra. Czekaj.
Co to jest?
Przycisk. Trzeba otworzyć to. Aha, dobra. Muszę podejść tam do tego drugiego przycisku.
A, i teraz, teraz odliczenie zrobię.
Mhm.
To podejdź do drugiego.
Gdzie jest drugi?
Tu!
A, dobra.
I, i czekaj, i, i, na odliczenie, czekaj.
Tak.
I teraz.
O.
Dobra.
Teraz. O kur...
Teraz płyta. Mam płytę.
Kurwa.
Otwórz mi!
Zamknęło mnie. Co jest?
O, o.
To mamy problem.
Rzuci, rzuciłeś portale?
Ej, ale weź tą płytę, weź tą płytę, weź tą płytę.
A, masz boty?
I, i, i wsadź ją tam, bo ja ci podałem ją.
A, bo dobra, już. Wyrzuciłem.
I co?
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test. Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you. Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing, by the way.
A, bo wszyscy zgin... A, bo ty też zginąłeś.
Mhm.
A. A, bo, to, bo tutaj to się giną wszyscy, spoko. Więc chyba zrobiliśmy ten poziom. Tak, zrobiliśmy ten poziom, dobra. To bardzo wielki dzięki, to wielkie dzięki za odcinek, się odcinek spodobał.
Stop it. What if you froze like that?
Dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku z gry Portal.
There must be something wrong with the reassembly machine. Well, let's do some tests and see what happens.
Dwójeczka. Oczywiście w następnym odcinku już zrobimy już kolejny odcinek z drugą misję pod nazwą, już wam czytam, yy, Masa i prędkość. Dobra. A widzimy się w następnym odcinku z gry Portal. Trzymajcie się i cześć.
Cześć.
O tak, to do, do, do widzenia. No.